Byliśmy z ekipą na wakacjach, ale przy powrocie zabronili nam wejść na samolot z kapibarą. Dlatego ja i Franuś poleciliśmy prywatnym samolotem i wróciliśmy do domu ekipy, w którym jednak czekała na nas mała niespodzianka. Wreszcie Franuś wróciliśmy z naszych wakacji, no niesamowita to była podróż, widzicie, Franuś cały przygotowany na wakacje. My wróciliśmy innym samolotem niż cała ekipa, więc pewnie ekipa doleci tutaj na dniach jakoś, albo w ogóle dzisiaj powinna dolecieć, bo nie wpuścili nas na samolot razem z nimi. Nie szanują tutaj takich zwierząt. Jakim cudem udało się kaczuchę przepchnąć, chociaż dobrze, że się nie dowiedzieli, że on jest właśnie e, też zwierzakiem, ale... Otwarte drzwi? Franuś? Franuś, coś się wydarzyło. Widzisz to? Halo? Czy ktoś tu jest? Zamykaliśmy drzwi na klucz. Nie powinno być takiej sytuacji. Halo? Mój pokój jest, ale jest otwarty. Fioletowe? Coś tu chodzi.
Ty tu robisz?
A! Co ty, co ty tu robisz?
No co ty tu robisz w naszym domu?
To? Czy to jest Leon i Spike? Franuś, co się tutaj dzieje? Czy, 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 czy nasz dom zaatakowali właśnie za, za tym? Nie. Jakoś...
Ja nazwałbym tego zaatakowaniem, bardziej się tu wprowadziliśmy.
Dobra, ale pominąłeś moje ważne zdanie, nasz dom. Dlaczego jesteś w naszym domu?
Yy, no słuchaj, sprawa wygląda tak, że to już nie jest wasz dom, tylko tak jakby... Spike, myślisz, że możemy tutaj powiedzieć to?
Chyba skaczę, to znaczy chyba, że tak.
No słuchaj, nie było cię długo tutaj, ani twojej ekipy w domu, no to stwierdziliśmy, że dom stał pusty i się wprowadziliśmy.
Y Co? Nie, nie, nie można tak zrobić nigdy, ale dlaczego?
No jak to nie można?
Jak? Jesteście moimi idolami! Leon, Spike, nie wiem, naprawdę, jak jeszcze ty będzie Edgar, to to jest coś niesamowitego. Dobra, to fioletowy, czekaj.
On zna Edgara.
Fiotkar. Szeli!
Mo- może tam nie idź.
Shelly! Shelly! Halo? Nie wierzę, spełniają się moje marzenia.
Halo?
Franuś, czy ty to widzisz? Przez całe wakacje graliśmy w Brawl Stars.
Kim ty jesteś?
Y, jestem Szymuś, no wprowadziliście się do mnie do domu.
Do twojego domu?
No, przecież...
Ale to jest nasz dom.
Zobaczcie tutaj, przecież jest wszystko czarno, znaczy czerwono na białym. Widzicie?
No dobra, ale to jest jakiś
A,
Ja myślałam
fotomontaż.
a czemu zajęliście te pokoje w ogóle?
ja myślałam, że to
Tutaj Miko mieszkał, a tego pokoju nie zajęliście.
No bo słuchaj, wszystkie pokoje były puste, no to stwierdziliśmy, że sobie je przerobimy na nasz styl, tylko że zostawiłeś po sobie tutaj śmieci.
What? Eee, Franuś!
O Boże, dobra, nie, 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 nie.
Eee,
Franuś! Franuś, wytłumacz się z tego. Fra popatrz tutaj, Franuś.
to twoje?
Franuś, nie patrz na mnie teraz. Popatrzysz tam, w... o właśnie.
A co ty zganiasz na jakąś kapibarę tutaj biedną?
Niech ona tutaj sobie leży spokojnie i, i, i niech, niech sobie to później... Nie wiem, czy wiecie, ale ciekawostka o kapibarach jest taka, że kapibara zazwyczaj mm, jakby y, sprząta sama po sobie swoje kupy, jedząc je. To jest taka ciekawostka, ale...
Eee,
E, dobra, nie
E,
no czyli tamte, co zostawiliście,
musiałam tego wiedzieć.
więc zar...
to jest twoje, tak?
Nie, to jest kapibary przecież!
O co tutaj chodzi? Dlaczego ty jesteś w ogóle?
To wprowadził się jakiś tutaj do nas, wszedł do domu.
Nie wprowadziłem się, po prostu nie było...
A nie wprowadzi... Okej, czyli możemy cię tutaj już eksmitować, tak?
Nie, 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 nie. Dobra, ja najpierw chcę poznać was wszystkich tutaj, bo to jest niesamowite, znaczy cała ekipa powinna gdzieś się jutro albo pojutrze przyjechać.
Cała ekipa?
No.
Nie, czekaj, nie widzisz tego ogromnego napisu z przodu? Poczekaj. Minecraft ekipa, nie widzisz? Tutaj
No bo na
A ja
mieszkała cała...
mieście nie dowieźli całego napisu, tam jest, ma, powinno być Minecraft ekipa zadymiarzy z Brawl Stars.
Ja myślałam, że to jest jakaś reklama po prostu czegoś.
Dobra, Shelly,
No właśnie taki billboard, nie?
No nie?
przestań, przestań tak mówić. Dobra, idę, idę zobaczyć, co się tutaj dzieje. <gasps> Edgar! Edgar! Halo? Y, cześć, Edgar.
Halo.
Y, y, Edgar jest chyba faktycznie taki, jaki mówili. On, czy, on jest trochę creepy? Dobra, jednak nieważne. O, i jest jeden...
No wrócili tu.
Mortis! O nie! On jest faktycznie grabarzem? Tak jak wszyscy mówi.
Nie patrz na niego za długo. Jak zobaczysz, że się na niego tutaj spoglądasz, to marny będzie twój los.
Chyba, wiesz co? On już widział, jak na niego patrzyłem. Ale mamy dalej Melody! Me Melody!
To tak krzyczy, nie mogę przyćwiczyć mojej piosenki.
No, e, sorry, to ja jestem.
Kim ty jesteś?
Jestem Szymuś. <gasps> Jest też Piper? Pi Piper?
Cześć.
E, wszyscy macie też...
Kim ty jesteś?
Wszyscy macie też kolory swoim ten. Ja jestem Szymuś, miło było bardzo poznać, to jest mój dom. No.
No już nie twój dom.
Twój dom. To nie jest twój dom.
To jest gość w naszym domu po prostu.
Nie no, Franuś, chodź, zobaczy. Nie, nie, no co wy gadacie? Dobra, i faktycznie, ej, zostawiliście jeszcze żółty pokój.
Tutaj tak śmierdziało jakimś łabędziem, nie wiem co to jest, kurczę, żółte to.
Ej, to jest kaczka! Ona tak naturalnie pachnie po prostu.
No,
Ja idę posprzątać w takim razie po Franusiu. E, jest jeszcze gaz? Hej, gaz!
Hej.
Ja nie wierzę, że są wszyscy moi ulubione zadymiarze!
Cześć.
Nie wierzę! I wszyscy postanowili się akurat zamieszkać w moim domu. To jest niesamowite.
To nie jest twój dom.
no dobra, ale skąd ty nas znasz tutaj? My jesteśmy z...
No...
Właśnie.
No gram w Brawl Stars przecież. Wy, wy nie gracie w Brawl Stars? Przecież wy jesteście w Brawl Stars, to jak niby?
Jak gramy w Brawl Stars?
Nie wiecie, że jest gra o was?
Cicho.
Gra o nas.
O!
Edgar tutaj... Edgar, miało być bez fajerwerek w domu!
Jak to nie, nie wiecie? Wy naprawdę nie wiecie, że jest o was gra? Przecież ja wiem o was wszystko.
No jaka gra?
Ty możesz dawać sobie niewidzialność. Ty masz takie ogromne jakby nuty i możesz nimi później atakować. Ty jesteś najlepszą pistolerą. Niesamowite. A ty, Piper? Ty jesteś snajperką, masz najlepszy wzrok możliwy. A Edgar?
Czym on gada?
A Edgar?
Właśnie
To, to dużo jest informacji o Edgarze i w końcu nie wiadomo, czy go lubili rodzice, czy nie. A ty, Gaz, masz ten balonik, który zawsze trzymasz w ręce. No przecież to jest niesamowite. A Spike? Spike boi się mówić, bo boi się swojego głosu.
Gdzie nie strasz go? On tutaj jest biedny, nieśmiały.
No więc ja znam wszystko.
I zostaw Spajka.
to bardzo dziwne, że wiesz o nas tyle.
Dobra, ale w sumie, w sumie możemy się jakoś dogadać. Ja, ja bardzo chętnie z wami zamieszkam. Myślę, że cała ekipa też bardzo chętnie z wami zamieszka.
A gdzie, gdzie my mamy was niby w naszym domu pomieścić?
Nie ma tyle miejsca.
Tam teoretycznie były dwa pokoje wolne, które akurat zajął Leon i Shelly. Wróci Maja i Goti, no to trzeba będzie jakoś się dogadać. No i wtedy jeszcze wchodzi jeszcze takie rzeczy do roboty, jak na przykład kto y, będzie sprzątał w jaki dzień i w ogóle...
Dobra, dobra, ale
No nie, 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 nie.
To?
Przecież tu wszystkie pokoje są zajęte. Jak tutaj sobie to wyobrażasz? Zielony? Przecież y, ja tutaj mieszkam we dwójkę ze Spike'iem. No to y, Shelly tutaj ma y, mały pokój strasznie, tylko dwa piętra. Więc jak to sobie to wyobrażasz, że ona będzie tutaj dzieliła się z kimkolwiek?
No, na pewno się pomieścimy, to jest ogromny dom. Nie wiem, na przykład y, Edgar zamieszka sobie z kapibarą na basenie i będzie super.
No nie, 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 co ty
Ale co
Zostaw.
gadasz w ogóle?
Myślisz, że Edgar by się na to zgodził?
Edgar ma swój pokój własny.
No właśnie.
Nie no, ale i tak zrobił dziurę w oknie przecież. To po co?
No bo, no Edgar już taki jest, ale słuchaj, nie ma takiej opcji. Cała ta ekipa nie może wrócić do tego domu.
Nie no, przecież to jest mój dom. Zresztą, co wy mi
Nie jest
No,
zrobicie przecież?
twój dom.
to był twój dom.
Jest mój dom.
Był.
Był twój dom.
Był.
Jest mój dom.
Był.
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 Był twój dom.
Eee, eee, Franuś, Franuś, Franuś robi się...
Bardzo tak, więc bardzo miło, że
Bardzo miło było nam was
Proszę, do
przyszliście.
gościć.
widzenia.
No.
Nie, Franuś, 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 mamy pewien problem, wiesz, chodź lepiej Franuś ze mną.
Oj, powiesz mi wieczora. Widzenia!
Do widzenia.
Do zobaczenia nigdy!
Nie no, Franuś, to jest naprawdę niefajne, popatrz. I oni teraz wszyscy się na nas patrzą w sumie. Musimy jakoś ich przegadać, naprawdę, albo nie wiem, może zadzwonimy po prostu, Franuś, na policję, co o tym myślisz? O, dobra, udało, halo, policja?
Witam. Poli- policja w Żarach.
E...
W czym mogę służyć?
Jak w ża- Czemu w żarach aż? Poproszę z Minecraft miastem. Dobra, nie no, Franuś, jest problem, połączyłem mnie z policją w żarach. Nie możemy, nie możemy nic teraz zrobić. Dobra, nie no, spróbujmy się z nimi po prostu dogadać. Nie wiem, zapłacę im pięćset złotych może? Franuś, Franuś, co ty powiesz na to? Trudno się z tobą gada, Franuś, wiesz jak nic nie mówisz? Dobra, nie ma problemu. Ja im zapłacę pięćset złotych i zobaczymy, może, może to wszystko wtedy jakoś zadziała. Okej, Franuś, pamiętaj, znasz swoją rolę? No, przede wszystkim po prostu nic nie rób i będzie git. Dobra, dzwonimy. O, cze, cześć, mamy dla was pewną propozycję.
Halo, co się dzieje? To znowu ty.
Miałeś nie wracać.
Tak, to... No, ale ja, tam jest mój pokój i ja nie mam w sumie gdzie mieszkać z kapibarą. Popatrzcie, jaka ona jest słodka. I nie będziemy przecież mieszkać na śmietniku, więc możemy wam oddać e, nasze ostatnie pięćset złotych po prostu, żeby zamieszkać i tak tam.
pięćset?
No, tylko tyle mam.
Przecież cała ta posiadłość jest warta pięćset, ale milionów.
No, no ale to moja posiadłość, nie pamiętacie?
No już nie twoja.
Nie twoja.
Chyba zapomniałeś sobie, że tutaj przejęliśmy cały dom.
E, I naprawdę puścicie nas torbami, mnie i Franusia. Patrzcie, jaki Franuś jest super.
Tak.
Co?
No, chociaż wiesz co, Franuś może zostać, ale no ciebie tutaj nie wpuścimy.
Właśnie zabierzmy.
Jak? Franuś? Nie! Ale nie wiem, czy on będzie chciał z wami pójść.
Franuś.
Zobaczymy.
Ale jest taki słodziutki.
Widzicie? Franuś nie chce z wami iść wcale.
No nie no, ja mam taką ofertę. E, jeśli oddasz nam Franusia, pozwolimy ci spać tam pod tamtym drzewem.
Co? Nie, Franuś, chodź, idziemy stąd. Dobra, yy, do widzenia, zadymiarze Brawl Stars.
Jeszcze wybredny.
Nie.
Strasznie wybredny, no.
Nie wracaj!
No, nie mam zamiaru w ogóle. Kilka dni później. Nie, no to jest niemożliwe, słuchajcie, oni już kilka dni nas tutaj głodzą, popatrzcie, nawet spróbujemy jakieś, nie wiem, ze śmieci coś wyciągać i tak dalej. Może poczekamy jakoś na noc i spróbujemy, spróbujemy się dostać do naszych pokojów, może nie zauważą w ogóle, jak tam jest nadal ta kupa, to ja jakoś przeżyję po prostu i będziemy tam Tak żyć mimowolnie. Dobra, poczekajmy na noc. Dobra, Franuś, przygotowany na wszystko. Ej, nie musiałeś się ubierać jako agent zero zero siedem. Musimy się tam jakoś dostać, tak żeby nikt nas nie słyszał, Franuś, więc ciii. Tum, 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 tum. Dobra, Franuś, teraz delikatnie i najciszej tylko możesz. Ej, dobra. Tam ciągle jest jakiś shuriken. Lecimy w dół, dobra. Ciii. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Chodź. Dobra, Franuś. Jesteśmy tutaj, zamknijmy teraz. Obrzydliwe, Franuś, nie wiem, weź się tego pozbyć. Weź się tego pozbądź w końcu, no. Dobra. Najważniejsze teraz się przespać. Więc idź tam, Franuś, do siebie. Chodź, chodź, chodź. Okej, to skoro Franuś już poszedł spać, to ja też. Dobranoc.
Halo, wstawaj!
A! A!
Dawaj.
A! A! Ej, ej, co wy tu robicie w moim domu? Eee...
Hmm, hmm.
Co ty robisz w naszym domu?
No przypadkiem mi się tutaj zasnęło.
Nie.
Przypadkiem.
Przecież, ej, a jak to uważno, popatrzcie, tutaj jest moja twarz cały czas. A ja jestem jeden z zadymiarzy.
Dobra, słuchaj, nie, nie, nie.
Tak.
My tutaj wszystko wiemy, nie musisz udawać. Eee, Shelly,
Eee,
Tak.
może zaproponujemy mu to. Myślę, że to będzie dobry pomysł.
eee,
No dobra, możemy spróbować. No w sumie.
no, ale co takiego chcecie mi zrobić? Co, co, co chcecie mówić? Co?
Obserwowałem cię na niewidzialności przez cały czas, jak się tutaj wkradłeś i...
Co? Jak?
No...
Dobra, dobra, daj mu dokończyć.
Naprawdę? No dobra, dam.
Stwierdziliśmy razem z Shelly, że twoje umiejętności szpiegowskie są wręcz onieśmielające.
C
No, ty, dokładnie, no bo przekraść się przez tyle osób i to zadymiarzy, no to nie lada wyzwanie.
Gdyby nie fakt, że mamy tutaj moc niewidzialności, mojego tutaj ulta, no to nikt by się nawet nie, nie dowiedział, że tutaj się wkradłeś.
eee, eee, I co w związku z tym?
Chciałbyś dołączyć do szeregu zadymiarzy?
Czy byłem zadymiarzem wtedy?
Tak.
Tak? Tak.
A, a jaką bym miał umiejętność? Mógłbym śpiewać jak Melody na przykład, albo mieć taki walon jak Gaz?
O, może bez przesady.
A spróbuj coś zaśpiewać.
Eee. To kapibara, to właśnie kapibara jest. To kapibara jest.
Jak myślisz, Melody?
Mógłbym być takim jakimś...
Myślę, że musiałby troszkę potrenować i może.
Tak, dobra, ja chcę takim być właśnie zadymiarzem. Dobra, zgadzam się, a możemy też zrobić, że kapibara też będzie zadymiarzem?
Ale... Y,
Ona patrzy, jak się ubiera.
tak, jak najbardziej, no przecież kapibara tutaj taka elegancik, zobacz, no agent normalnie, ale wkradła się razem z tobą, no przecież.
No to...
No, ale mamy tutaj warunek.
No, jaki warunek?
Musisz przejść test zadymiarza.
Co? A to na pewno musi być giga trudne.
No oczywiście, że trudne. Przecież Shelly jak ostatnio przechodziła test tutaj, to ona na dwadzieścia cztery godziny musiała, wywieziona była tutaj do innego kraju i musiała sama wrócić na przykład.
Co?
Test zadymiarza jest bardzo ciężką rzeczą, no ale zadymiarzem może być tylko najlepsza osoba.
No...
No oczywiście, że tak.
Ale to i będę i ja, i kapibara, czy tylko jedna z nas będzie?
Obydwoje będziecie, ale nie będziecie mogli chyba tutaj y, razem testów wykonywać, co nie, Shelly?
No nie, kapibara dostanie swój osobny test.
Co?
No oczywiście, że tak.
No dobra, no to...
To by było za łatwe.
A wtedy będę mógł normalnie już mieszkać w tym moim domu?
Ty, tak, ale no nie wiem jak z resztą ekipy.
No, to najwyżej im też zrobimy test na zadymiarz.
No będzie ciężko, ale zobaczymy.
Dobra, okej, ja się na to zgadzam, ja się na to piszę. To kiedy będzie ten test?
No to y, słuchaj, jest jeszcze, no tutaj ciemno, my musimy też się wyspać. Przede wszystkim ty musisz tutaj być wypoczęty w, tutaj, yy, bo musisz się skupić potem na tym wszystkim, żeby to zdać, bo jak nie zdasz, to Mortis cię tutaj...
Yy, tylko jest pewien problem. Jest pewien problem.
Tak?
Yy, Edgar śpi w moim łóżeczku.
Eee,
Yy, Edgar, wstawaj!
Słuchaj, łóżko jest duże, poradzisz sobie.
Edgar! To...
Wstawaj!
Suchar.
To moje łóżko, Edgar.
Przecież masz swoje.
Przepraszam.
Dobra, Edgar, idź sobie spać do siebie właśnie i, i nie wpychaj się do innych chłopaków do łóżka. Dobra.
Nikt mnie tu nie chce.
Dobra, e, pa, pa Edgar, dobra. Więc, no, to jutro, tak? Testy?
No, tylko jak nie zdasz, to będziesz miał tutaj wizytę z Mortisem.
Nie, co? Nie, tylko nie
Lepiej
No, to tak.
Mortis!
wypocznij przed.
Zgadzasz się, tak? Już załatwiono wszystko?
Dobra, dobra, skoro...
No i super.
Dobra.
Skoro nawet Gaz zdał ten egzamin, no to ja też raczej zdam.
To jest super. No to oczywiście, że tak. No to, to tutaj się wyśpij, my cię tutaj już zostawiamy, żebyś y, mógł być wypoczęty na jutro.
Dobra, e, ja muszę później to wszystko
Y, powodzenia!
Przyjdziemy po ciebie.
powiedzieć kapibarze, bo ona przez cały czas spała. No ale dobra, pa pa!
Bajo!
Pa.
Dobra, chyba w takim razie widzimy się, widzowie, na moim teście. Cześć!